dziewięćset jedenaście metrów to jest zabudowa tego bloku, który nawiązując do całego osiedla, bo to też było zadanie dla architektów, żeby nawiązali do tego, co jest na osiedlu, zamykając to osiedle tutaj w tym miejscu.
Dlaczego jest pani na nie?
Po prostu tam nie pasuje w ogóle do tej naszej starej P R L-owskiej budowy. I, o, i, i poza tym jest to za wysokie. No co, no parawan nam zrobią. I to, to będzie wizytówka Chrzanowa, jak resztę zasłoni całkiem. My chcemy park dla wszystkich starszych ludzi, bo tam przychodzi masa staruszków prowadzonych przez swoich już starszych właśnie synów czy, czy córek, siadają na ławkach i my to chcemy dalej, nie tylko dla siebie, dla całej północy.
Zasłoni cały widok. czterdzieści lat i mieszkam w tym bloku i widzę z okna zawsze całą panoramę. A teraz jak blok wybudują, to nam to wszystko zasłoni. No, nie, ani trawnika zielonego nie będziemy mieć, tak jak do tej pory. No, tam dzieci wszystko wychodziły sobie posiadywać, pogonić. A tak jak wybudują blok, to nie będzie nic. Zastawi cały teren.
Przypomnę mieszkańcom, że pierwszy T B S-owski blok powstał na Jordana, jest to Jordana dwanaście, a ja wychowałam się na ulicy Jordana i ten blok powstał naprzeciwko mojego dawnego balkonu. Można się do pewnego widoku przyzwyczaić, no jest to osiągalne, no czasami jest to wydarzenie, które trwa jakiś czas. Ja jestem mieszkanką osiedla Północ, ale mieszkam z drugiej strony, dlatego też no, rozumiem obawy tamtej strony mieszkańców, ale mają z perspektywy ostatnich kilku lat dużo więcej zrobione na osiedlu, bo mają parkingi, parkuj i jedź, mają parking po dawnej kotłowni Lamonta, mają Orlika, mają całą tą infrastrukturę, którą teraz im troszkę ten blok zakłóci. No a my po drugiej stronie osiedla, no tak naprawdę to no niewiele mamy zainwestowane, więc ja oczekuję z kolei tutaj od władz e, działań w, jakby po drugiej stronie osiedla.
Chciałem przekonać mieszkańców do tego, że naprawdę nie chcę im zrobić krzywdy. Tam również mieszkają moi rodzice, to jest moje rodzinne osiedle i myślę, że tam jest na tyle miejsca, że pogodzimy wszystko. Zrobimy zarówno duży park za blokiem Mieszka Pierwszego piętnaście, damy możliwość zamieszkania tam nowym osobom, bądź też przeprowadzki k tym, którzy już tam mieszkają, do bloku z windą. Dzięki temu i plac zabaw ożyje, i Orlik, całe to miejsce, no bo osiedle Północ jest osiedlem, które się bardzo szybko starzeje. W mieście brakuje mieszkań, w tym mieszkań dla młodych rodzin, więc dajmy szansę wszystkim.
Środowe spotkanie mieszkańców z burmistrzem odbyło się w ramach zebrania Rady Osiedla Północ Tysiąclecie. Oprócz tematu budowy bloku mieszkalnego poruszone zostały między innymi sprawy budowy domu przedpogrzebowego przy cmentarzu, wyboru drogi osiedlowej, która zostanie wyremontowana jako pierwsza, oraz przyszłości budynku szkoły podstawowej numer jeden przy ulicy Borelowskiego.
Ja robię wszystko, żeby ten budynek, to też jest moja szkoła, ja tam uczyłem się dziewięć lat, E, I w zerówce, i osiem klas w szkole podstawowej nadal był, miał funkcję edukacyjną, żeby tam nadal była prowadzona szkoła.